Magda Żakowska, witam Państwa od Skandynawii. Przez środkowo-wschodnią po wschodnią część kontynentu rozciąga się obszar podwyższonego ciśnienia i ten obszar ma wpływać też na pogodę w kraju. Z zachodu dotrze jednak jutro ten oto front, który przyniesie opady deszczu. Popłynie nie tylko wilgotne, ale też umiarkowanie ciepłe powietrze. W najbliższych godzinach, a także na początku nocy największe zachmurzenie będzie na zachodzie i tu pojawią się opady deszczu. Na wschodzie jeszcze miejscami przejaśnienia. W kolejnych godzinach prawie w całym kraju zachmurzenie całkowite i opady deszczu, zwłaszcza w regionach zachodnich. Tam, gdzie chmury i deszcz nad ranem ciepło, dziesięć lub dziewięć stopni, w Szczecinie nawet jedenaście stopni, z kolei na wschodzie na termometrach od czterech do dwóch stopni. Wiać będzie słabo z kierunków zmiennych. Jutro od rana deszczowo na zachodzie, w godzinach południowych ten deszczowy front dotrze do centrum, po południu bez opadów już tylko na krańcach wschodnich i południowych. W pasie od Pomorza Wschodniego przez Kujawy po Opolszczyznę na termometrach do dwunastu do czternastu stopni, cieplej na krańcach wschodnich, tam piętnaście lub szesnaście stopni. W regionie jeszcze najbliższe godziny przyniosą zachmurzenie umiarkowane i duże. W drugiej części nocy szybki wzrost zachmurzenia, ale bez opadów. Temperatura nad ranem wyrównana będzie około sześciu lub pięciu stopni. Powieje słabo z kierunków zmiennych. Jutro od rana dużo chmur w części zachodniej, tam już przed południem mogą przydać się parasole. Po południu deszcz też w centrum, bez opadów na krańcach wschodnich, a na termometrach od dwunastu stopni w Bydgoszczy czy Inowrocławiu do szesnastu w Brodnicy. Powieje z południa słabo i umiarkowanie. Na barometrach wahania ciśnienia. Jutro będzie tysiąc jedenaście hektopaskali. Co w niedzielę? Otóż w niedzielę na niebie przejaśnienie, ale też przelotne opady. Po ciepłym poranku w ciągu dnia do piętnastu lub szesnastu stopni. W poniedziałek miejscami może zagrzmieć burza. Temperatura nadal wzrastać będzie do piętnastu lub szesnastu stopni. We wtorek zachmurzenie umiarkowane i duże. Opady głównie w części wschodniej. Popłynie cieplejsze powietrze i we wtorkowe popołudnie termometry pokażą do osiemnastu lub dziewiętnastu stopni. Do zobaczenia.